Czwartek zaczynamy od niespodziankowej książki, którą dostałam. Jeżeli może słuchaliście naszych podcastów jeszcze w zeszłym roku, to Melka wystąpiła w jednym z odcinków, jak wypuszczała swoją, może nie poprzednią książkę, ale jedną z poprzednich, Dziewczyna, o której zapomniano. I tamtą książkę też mamy, chyba gdzieś nawet u Błażeja jest, no ale dobra, nie będę jej teraz wyciągać. Ja tamtą przeczytałam. Zresztą dokończyłam ją na początku jakoś tego roku. I teraz właśnie wyszły Matki na fejsie. Jakby ja jestem matką na fejsie, umówmy się. I chciałam tą książkę kupić, jak będziemy teraz zaraz w Polsce. A się okazało, że dzisiaj przyszła, dostałam w prezencie. Tak więc y, pomimo, że miałam czytać, zaraz pokażę wam co, ponieważ skończyłam tamtą y, nudną książkę skandynawską, której nie mogłam po prostu skończyć i miałam się wziąć y, za tą serię z wydawnictwa S Q N od Anety Jadowskiej. No ale skoro przyszły Matki na fejsie, no to zmieniam plan. Najpierw idą Matki na fejsie, a to będzie w następnej kolejności. Glut mnie nie odpuszcza, ale poprosiłam Błażeja. Poprosiłam Błażeja, żeby zniósł mi resztę rzeczy, które zostały po naszym synu, te wiecie, na trzy cztery lata. I tu będę teraz przebierać, ponieważ mam jedną laskę, z którą się zgadałam, która stwierdziła, że ona chce wziąć wszystko, co mam, więc czeka dzisiaj na zdjęcia ode mnie, więc może nawet nie będę musiała tego wystawiać na Facebook, Facebook Market, tylko od razu pójdzie do niej. Na to mocno liczę. Będziemy mieli z głowy, jutro bym to do jej wysłała, bo ona za resztę mi już zapłaciła, także konkretna dziewczyna. Udało mi się sprzedać cały ten karton rzeczy po naszym synu do jednej laski, tak więc jeszcze dorzuciłam jej polski kremik do rąk w ramach podziękowań. Tutaj karteczkę, zastanawiam się, czy jeszcze nie wrzucić to po prostu do jakiegoś woreczka, żeby to się tam nigdzie nie <laughs> przemieściło. Ale zaraz to muszę zważyć, zobaczyć, ile będzie przesyłka kosztowała, żeby jej wycenić przesyłkę i bardzo się cieszę, że się tego pozbędziemy. Jeszcze dosłownie parę groszy wpadnie, dlatego że całość była za niecałe czterdzieści pięć euro, tak więc no, dziewczyna zadowolona i my też. Umalowałam się, witajcie wtorkowo. Boże, wtorkowo, co ja gadam? Czy to jest wtorek? Nie, jest piątek. <laughs> Nie mam pytań, po prostu w takiej jesteśmy, takiej jesteśmy rozsypce. Dodatkowo wygląda na to, że nasz syn ma drugie natarcie choroby, to co ja miałam dwa dni temu. Obudził się z glutem lekkim, no ale Błażej go zawiózł do przedszkola, bo no bo po prostu go zawiózł, no. Nic nowego już tam nie zaniesie. Ja się teraz muszę... Robiłam obiad, bo córka spała, robiłam obiad i kroiłam cebulę i to był bardzo duży błąd, że umalowałam się przed robieniem obiadu. Nie wiem, tak jakoś, wiecie, poszłam schematem swojej standardowej rutyny, że kąpię się, maluję i, i odprowadzam go do przedszkola, tylko dzisiaj nie musiałam, a potem robię obiad. No i właśnie tak to wyszło, że trochę mi popłynęło oko, więc sobie muszę je poprawić. Mam dzisiaj jazdy, dawno nie miałam.
Więc dzisiaj jadę do mojego ulubionego pana Cyryla. Na czternastą mają rodzice Błażeja przyjechać, więc robiłam obiad dla nas wszystkich, żebyśmy jeszcze zjedli przed tym. No i nasz syn też jak przyjdzie z przedszkola, to też już będzie miał obiad gotowy. Córka y, śpi, tak więc jest cudownie. Jest po prostu cudownie, jest cisza i spokój. Błażej poszedł jeszcze coś tam załatwić na kompie, ale generalnie zajął się tu prasowaniem, bo mieliśmy oczywiście cały tydzień pranie, jak zwykle. Po prostu masakra, ja nie wiem. Ja wiem, że już to mówiłam, ale mnie to przeraża, że to pranie się nie kończy. No nic, dobra, poprawię sobie oko i będę już gotowa na podwój świata dzisiaj.
Jak zwykle, jak Ola jedzie na lekcję jazdy do pana Cyryla, to tutaj mnie wyrzucają. No, czuję się porzucony, to straszne po prostu. Dzisiaj pogoda jest taka sobie, nie pada, ale i tak pójdę sobie do kafejki, bo przynajmniej lepszy jest internet, więc może sobie uda mi się popracować przez te dwie godziny. Dzieci są z dziadkami, więc oni też mają radochę z tego tytułu, więc bardzo fajnie. Także każdy w jakiś sposób zyskuje. Raz na jakiś czas się tak zdarza w życiu.
Musimy wam pokazać irlandzki y, zmysł inżynieryjny i y, architektura wnętrz. Tutaj po prostu nie ma. Widzicie, jest szafa, nie? Super.
Wszystko, wszystko jest w porządku, nic się nie dzieje.
Wszystko jest w porządku, generalnie no szafa jak szafa. No, teraz patrzcie na to. Tam w środku, w tej szafie jest kibelek. Czajcie bazę? To się nazywa normalnie wielofunkcyjne pomieszczenie.
Ale to jest o tyle śmieszne, że w dwa tysiące jedenastym ja mieszkałem w takim domu, gdzie właśnie tego roz-, rodzaju rozwiązanie było. Także to było śmia-, y, po prostu śmialiśmy się, że zamiast pójść do toalety, to się szło do szafy. No, takie rzeczy.
No widzisz, jest to po prostu bardziej popularne niż się nam wydaje.
Ciekawe, co tutaj przyszło.
Ja nie wiem, bo ja w ogóle nie zarejestrowałam przyjścia tej paczki, bo wróciliśmy z jazd, było zamieszanie. I y, paczka jest adresowana na mojego męża, nie na mnie. Tak więc już...
No prezent nie, nie zapakowany, no ale nie będziemy udawali, że żona nie wie, co to jest i w ogóle nie zna firmy. I no niestety, takie to jest, takie to jest zrobienie niespodzianek.
Znaczy ja, wie, ja wiem... Y... Czy generalnie ja nie wiem, co jest w środku. A nie wiem, co jest w środku. <laughs> Bardzo się cieszę. Już wiem, co jest w środku. Przypomniało mi się. Wiecie, bo to jest jedna z tych rzeczy. U nas jest y, oficjalnie po prostu mówione. Jak trzeba, będą jakieś y, okazje i ktoś się będzie pytał, co kupić, to ja od czasu do czasu Błażejowi właśnie podsyłam różne linki. No i stwierdziłam ostatnio, że potrzebuję pochłaniacza Nie mogłeś powiedzieć, że to wstrzymała się z tymi paznokciami. Ja wczoraj robiłam paznokcie.
Ja nie wiedziałem, że to tak szybko przyjdzie, bo ja dostałem informację dopiero w tym tygodniu, że oni to wysłali, a czekałem już chyba z półtora tygodnia na informację, że oni to wysłali.
Tak? Aha, to tak długo szło?
No, długo szło.
Boże, ale to i tak super, bardzo się cieszę. W końcu nie będzie bałaganu wszędzie, będę miała pochłaniacz potem.
Ja też się cieszę.
Ja już jestem, ty tak, bo, uczy... bo ja to robię u nas w biurze i potem Błażej na biurku też ma pełno tego dziadostwa. Także mm, dziękuję mężu.
Nie ma problemu.
Witajcie w sobotkę. Dzisiaj y, spędzamy ją osobno troszkę, bo Błażej pojechał e, pomagać, więc cały dzień go nie będzie. E, w zależności od tego, jak to tam wyjdzie, no podejrzewam, że na kąpiel dzieci to już wróci, ale tak to siedzę sama z dzieciakami. Wczoraj wieczorem nagraliśmy podcast, żeby był na jutro. No i generalnie y, znowu nie jestem zadowolona z dźwięku i nie wiem, o co chodzi. Już naprawdę y, mam teraz, bo nagrywamy to moim telefonem przednią kamerą, ponieważ ta jakość z tej przedniej kamery, jeszcze szczególnie przy dodatkowym oświetleniu, jest naprawdę spoko. I ob- obraz tym razem jest ok, jest do zaakceptowania. Natomiast znowu jak ja mówię, ja wiem, że ja się drę. Ja wiem, że ja po prostu jak się ekscytuję, to ja mówię bardzo głośno, ale przy wcześniejszych nagraniach te, telefon Błażeja aż tak tego nie zbierał. I teraz zastanawiam się, czy po prostu jeszcze nie zrobić następnym razem tak, żeby nie odwrócić i jednak nie nagrywać tego tylną kamerą. No dobra, nie będziemy widzieć, czy się nagrywa i nie będziemy widzieć um, też tego, czy ile czasu już nagrywamy, ale może po prostu jakościowo dźwięk będzie lepszy. Bo jak Błażej mówi, jeszcze jest w miarę okej. Też nie jest idealnie. Synu, czy mógłbyś nie tłuc? Więc nie wiem, czy to cokolwiek zmieni to, że ja zmienię to nagrywanie z przedniej kamery na tylnią. No, ale odcinek wyszedł bardzo długi, bo dawno nie nagraliśmy odcinka, który ma prawie godzinę. Więc mam nadzieję, że mimo tego dźwięku jakoś to wam się obejrzy, chociaż no powiem wam, że no nie jestem zadowolona. Po prostu nie jestem zadowolona, a nie mamy możliwości, nie mamy czasu nagrywać tego jeszcze raz. No i też to już nie byłoby to samo. Sprawa jest taka, że y, choroba naszego syna powróciła. Tak jak mnie ponownie zagluciło, tylko że wiecie, jakby ja to tam miałam jeden dzień, poradziłam sobie i, i nie było tragedii. Tak, on po prostu znowu mamy to samo i to nawet nie minął, on się tak na dobrą sprawę nie wykurował dobrze z tego pierwszego, tak w stu procentach, bo on miał jeszcze lekkiego gluta cały czas i teraz mu się ten glut jeszcze bardziej nasilił, tak więc ta noc była taka sobie, chociaż mimo wszystko mam wrażenie, że była lepsza od tej pierwszej nocy, kiedy zachorował poprzednim razem, te półtora tygodnia temu, czy tam prawie dwa tygodnie temu. Tak więc jesteśmy w ciągu chorobowym i nie wiem, czy mam to liczyć jako jedną chorobę, czy już jako drugą infekcję, jeżeli chodzi o ten rok szkolny.
No jest ciekawie, mówię wam, jest ciekawie i zamiast być lepiej, to chyba jest gorzej, albo po prostu przemęczymy się ten początek i potem już będzie z górki. Nie wiem. No ale taka ta sobota dzisiaj średniawka. Taki zmęczony jesteś, noc była ciężka, co?
Jechał też ambulans.
No, tak, przed chwilą jechał tu u nas po osiedlu ambulans. Co tam masz w książeczce, synu, opowiedz.
Ma właśnie pucia w aucie. A potem leci też motylek do kwiatów.
Mhm.
Wiele żółtych, różowych, żółtych, no wiele pomarańczowych, różowych, białych, żółtych i niebieskich.
Pięknie.
A potem też leci nasz brązowy, biały, czarny, czerwony pies.
On ma czerwoną smycz tylko.
Ma tylko czerwoną smycz.
No.
A ma tylko jeszcze czarne uszy, jeszcze czarny nosek, a to biały pies.
Mhm. I ma chyba brązowe łatki, tak? Tam na grzbiecie przy ogonku. To brązowe łatki są? Takie dwie tutaj?
Na, tu,
To są łatki brązowe?
na plecach są.
Na plecach, dobrze.
A to są, to są czarne oczka, a to jest biały pies.
Mhm. Tak, to oho. Już pierwsza kabanosiara już się dorwała. Już. Za, co ty zabrałaś? Kabanosy masz? Jak można? Tylko że nie dajemy naszemu synowi wszystkiego od razu jak przyjdzie, no to dopiero dzisiaj dostał um, tą jedną z ostatnich nowości, bo to już nie jest najnowsza książka do pióra Kakadu, e, czyli tą Dookoła świata. I teraz siedzi i bardzo jest przejęty i sprawdza wszystko, tak?
Tak.
Podoba Ci się nowa książka?
Tak.
To super. Jak widać, nasze dzieci są doskonałymi ambasadorami pióra Kakadu.
Gana, gana.
<laughs> Używają go namiętnie. Ja w ogóle bardzo często pytanie o to pióro dostaję i też pytacie się mnie o Albika. Ja nie mam porównania do Albika. Jedyne co wiem, to to, że Albik jest droższy. Możliwe, że ma jakąś tam bardziej rozbudowaną biblioteczkę, jeżeli chodzi o książki, Ale nam to nie było potrzebne. My od samego początku jesteśmy wierni Kakadu. Ja Kakadu kupiłam dla naszego syna, no jak skończył około piętnaście miesięcy, miał te pierwsze książeczki, takie mniejsze, bo to, co teraz widzieliście, to już są duże książki dla starszych dzieci. No nasza córka, ponieważ ma starszego brata, no to od razu się też na duże książki załapała i też sobie z nimi radzi po swojemu, ale sobie radzi. Bardzo lubi z nich korzystać ona też. Co prawda nie jest to jeszcze takie świadome korzystanie jak w jego przypadku, bo on na zadane pytanie przez książkę potrafi odpowiedzieć, ona jeszcze nie, wiadomo, ale uważam, że jest to super sprawa. I jak macie właśnie takiego roczniaka, to możecie mu nawet, przepraszam, bo się tutaj co po niektórzy gramolą <laughs> do mnie, to możecie mu na roczek kupić i on za chwilę na pewno e, fajnie będzie się tym bawił. Tak jak mówię, tylko te mniejsze książeczki, takie z dźwiękami, tam są dźwięki zwierząt, e, są dźwięki na spacerze. My mamy tych książeczek chyba cztery, bo chyba cztery te małe książeczki wyszły. No i też super się sprawdzają i czasami nawet nasz syn też jeszcze do tej pory lubi z nich korzystać, pomimo że niedługo skończy cztery lata i teoretycznie powinien być już na nie za duży, ale one są super uniwersalne. I y, żeby była jasność, y, to nie jest lokowanie sponsorowane. My od jakiegoś czasu dostajemy te książki, ale to mam wrażenie, że dlatego, że ja tak zawsze bardzo dużo o nich mówiłam, to im się co po niektórzy wpychają w kadr. E, tak więc mówię, my na, my na jakimś etapie zaczęliśmy te książki do, dostawać, bo ja bardzo dużo o nich mówiłam, ale do pewnego momentu wszystkie książki e, były kupione przeze mnie. Po prostu lubimy. Lubimy, więc sta- stało się to dla nas całkowicie naturalne.